Trzeci mecz i trzecia porażka, ale tak naprawdę znowu do tego lepszego rezultatu brakło w zasadzie niewiele.
No ale brakło bramki strzelonej z przodu. Zabrakło trochę solidności, kiedy graliśmy w tercji obronnej. Niestety, jak pan powiedział, trzeci mecz z rzędu przegrywamy. Przygotowujemy się dalej.
W zasadzie wciąż brakuje niewiele do tego lepszego rezultatu i chyba skuteczności wciąż brakuje. Co prawda dzisiaj było lepiej niż w poprzednich starciach, ale wciąż trochę jest do poprawy.
No ja nie mam zarzutów do chłopaków na temat walki, na temat walczą wszyscy, chcą, ale takie bardzo proste bramki moim zdaniem puszczamy sekundę przed końcem, puszczamy gole, takie głupie kary. Później nam troszeczkę brakuje koncentracji, kiedy gramy w ofensywie. No i oczywiście, że nie wykorzystujemy swoje szanse. Mamy szanse, mamy sytuacje, tylko nie wykorzystujemy.
Trzeba też przyznać, że dotychczas graliście no, raczej z mocnymi rywalami, ale chyba nie można tego uargumentować w ten sposób.
Ja nie powiem, że myśmy przegrywamy w tych meczach. Jeżeli widzicie, to każdy mecz myśmy przegrali jedną bramką, 1-2, 1-2. Dzisiaj można powiedzieć 2-3, czwartą bramkę strzelili nam do pustej. Chłopcy się starają, chłopcy próbują. Pracujemy dalej.
No właśnie, to co jeszcze można w grze poprawić, żeby te rezultaty były lepsze?
Ja już powiedziałem, że musimy poprawić grę w przewadze. Musimy poprawić grę w przewadze. Musimy poprawić ogólnie skuteczność, bo z czterech bramek, które strzeliliśmy w tym sezonie, trzy bramki strzelił Bujalski i dzisiaj jedną strzelił Wybira, ale reszta napastników na razie nie strzela.
Dla całej drużyny to też chyba taki jeszcze ciężki moment. Dla niektórych chłopaków pierwsza styczność z Ekstraligą, to też na pewno też muszą czasu jeszcze mieć.
Właśnie powiedziałem chłopcom w szatni po drugiej tercji, że my jakby troszeczkę się wstydzimy się tych chłopców, którzy ograni w tej ekstralidze, niby gramy, ale tak na 75%, nie do końca. Moim zdaniem więcej wiary w siebie, moim zdaniem więcej takiego sportowego chamstwa powinno być w naszej grze.
W co celujecie w tym sezonie? Czy jest to awans do playoffów i tam spróbowanie coś namieszać, czy...
Ja mówiłem na konferencji prasowej, że w tym roku zadaniem mamy stworzyć drużynę, że zadaniem naszym jest awansować do play-offu i jak najlepiej tam zagrać.